Tomek pod brudzie.
Skakuj.
Nie mam za dużo mec, znaczy tych.
Tomek pod brudzie.
A meców też generalnie nie mam za dużo, dwa zestawy tylko.
Drop.
Ale się rzuciły. Lynksik. Kto to bierze?
Będziemy jak świeczki do zdmuchnięcia. Jest koleś!
Kurwa, dostałem. Góry jestem.
Dobra.
Zajechał mnie. Skurwesyn.
Aj, z góry mnie pojechał.
Jest tu. Nie było.
Jakieś info?
Na dole zeskoczył, dojechał.
Za Danielem, za Danielem, za Danielem.
Lata między nami.
A kurwa, Daniel nie słyszy.
Lata między nami, jak pojebany.
To nie on lata jak pojebany.
Dobiega. Dookoła. Na zewnątrz.
Mamy gdzieś strzeliwarkę. W Monte jeszcze jest i w El Pozo.
Monte i w Pozo. A w Pozo właśnie grzana jest.
Czy nie, za Zelku?
No jedziemy, jedziemy, tak.
No to dawaj, tu jest auto.
Dobra, smoki i kurwa ogień.
Ciekawe, czy wam się to uda.
Trzymaj. Trzymaj znacznik. Tutaj masz.
Ty może tu? Albo tu? Albo tu? Nie, tu byli wszędzie.
Ty, no tam gdzie padliśmy, to może nikogo nie będzie.
No, ale to jest poza strefą już.
Nie, padliśmy na niebieskim.
Daniel.
Nie!
Do auta i odjeżdżaj.
Do fury.
Tam byli typy.
No jak nie?
Tak?
No tam nas zabili i chłopaki ich dojechali.
Tak? To kurwa, lecimy.
I drop nam spadł.
O.
<laughs> Ja na swoim trupie ląduję, spróbuję się wylutować. Kurwa, drop jest. Nikogo przy nim nie ma, ląduję.
Latają, latają tutaj, tutaj latają.
Jo.
Tutaj to jest gdzie?
Ty drop spadł mi tutaj na pięterko.
No wiem, ląduję na nim.
Ja go robię. Dobra.
Trochę ich ostrzelałem, ale jedziesz centralnie na nich.
Gdzieś kroki słyszałem, widzę typa.
Jest.
Ty, zajebałeś to wszystko z tego dropa.
Tak.
Z pleców dostajesz?
Ty, to nie jest, to nie jest tutaj.
Nie mam smołów. Ej, widział. Z pleców ta ekipa z tych domków.
Tak.
Ktoś podjechał, jo?
Tak.
Zobacz, pojechaliśmy uratować chłopaka.
Kurwa, trzech. Chuj do dupy. To, nie- to nie był ten kampon dzieło. Ja tam spadłem, na tym dropie tam nie było nic.
No jak dropa porobiłem, kurwa, chłopie.
No ale tam też była skrzynka była. I nie było tej skrzynki w ogóle.
Nie, w drugiej, w drugiej szklarni. Ja jakąś swoją znalazłem, kurwa.
Tam były dwie skrzynki, bo y, obok zioła padł jeden koleś jeszcze, nie?
Dobra, zioło, to tam wiesz. A, ty wziąłeś tego Linksa ze mnie, to dlatego nie było.
No przecież, kurwa, nie z ciebie, z dropa wziąłem Linksa.
To...
Darowałeś ich trochę. <laughs>
No i daj im tam wrzuć, a nie masz. <laughs>
Lecę.
A, ty jesteś tutaj, gdzie ja padłem, no. Ładny.
Lokali.
Dwa kile ci siadły z tego Nessa. Pięknie. Kurwa, to za morderca.
Ten teraz jak się... Strefa ci
Spierdalaj.
Akurat skończył się łatać.
<laughs> Jo.
Kurwa, chyba nie zdążę.
No już nie zdążysz.
Jakbyś miał boosta, to...
Jakbyś nie strzelał w niego, tylko się leczył.